Na internetach można znaleźć mnóstwo filmików typu jedyne trzy ćwiczenia, których potrzebujesz. I mimo że na ogół jest mi do takiego podejścia dość daleko, bo uważam, że ruch powinien być jak najbardziej różnorodny i każdy ma inne ruchowe potrzeby, to dzisiaj podejmę takie wyzwanie i zastanowię się nad tym, czy są ćwiczenia, które zaleciłbym uniwersalnie praktycznie każdemu. A żeby jeszcze podnieść poprzeczkę, nie będziemy wybierać trzech ćwiczeń, tylko jedno. Panie i panowie, oto jedno niezbędne ćwiczenie, którego potrzebujesz. Takie uniwersalne ćwiczenie powinno mieć w mojej opinii kilka cech. Po pierwsze, powinno się możliwie mocno przekładać na dowolną dyscyplinę sportową i poprawiać w niej nasze wyniki. Równocześnie powinno nas zabezpieczać w czynnościach dnia codziennego i chronić nasz kręgosłup przed urazami. Po drugie, powinno być możliwie proste do wykonania i nie wymagać żadnego specjalistycznego sprzętu, no bo przecież nie każdy z nas ma do niego dostęp. Powinno być możliwe więc do wykonania w warunkach domowych lub biurowych, bo to właśnie tam spędzamy najwięcej czasu. No i po trzecie, powinno trenować coś, co wykorzystujemy bardzo, bardzo często. Okej, zastanówmy się w takim razie, jaką czynność wykonujesz najczęściej w ciągu dnia. Czy jest to siadanie i wstawanie z krzesła? Może podnoszenie czegoś z ziemi? Albo trenowanie kciuka na trenażerze zwanym smartfonem. Mimo że wiele osób z tym ostatnim jest niebezpiecznie blisko, to myślę, że jest jeszcze jedna czynność, którą wykonujesz znacznie częściej. Aż dwadzieścia tysięcy razy w ciągu doby. Czym częściej coś powtarzamy, tym ważniejsze, żebyśmy robili to dobrze. A przez nasz obecny tryb życia z oddychaniem jest lipa praktycznie u każdego. W końcu jak mamy siedzący tryb życia, to brzuch jest zwykle zamknięty i jesteśmy zmuszeni, żeby oddychać w górę klatki piersiowej. W ciągu ostatnich sześciu lat zdarzyło się może raz czy dwa, że ktoś przyszedł do mnie z bólem kręgosłupa i nie miał problemu z oddychaniem i mięśniem poprzecznym brzucha. Jest to prawdziwa epidemia i bardzo możliwe, że ty również masz z tym problem. Możesz to sam zaobserwować. Stań wyprostowany przed lustrem i weź głęboki wydech. Jeżeli tak jak teraz u mnie uniosły się twoje barki do góry, to znaczy, że cała mechanika oddychania będzie zaburzona i mięsień poprzeczny brzucha nie ma szans wykonywać poprawnie swojej funkcji. Włączając ten zapomniany mięsień poprzeczny brzucha, będziemy trenowali coś, co wykorzystujemy przy każdym oddechu, czyli bardzo często. Myślę, że to wystarczy, żeby odznaczyć jednego z naszych checkboxów. Oddychanie jest też bezpośrednio powiązane ze stabilizacją centralną, czyli umiejętnością Twojego korpusu do przenoszenia obciążeń podczas dowolnego ruchu i umiejętności utrzymania równowagi. Mięsień poprzeczny poza swoją funkcją wydechową jest też takim pasem, który okala Twój kręgosłup i zabezpiecza go przed urazami. Oznacza to, że wzmacniając go zyskamy więcej stabilności i więcej siły w dowolnym sporcie i w codziennych czynnościach, a także będziemy po prostu bezpieczniejsi. Poza tym napinając mięśnie głębokie brzucha możemy wygenerować znacznie więcej siły. Oto szybka demonstracja, którą możecie sprawdzić na sobie. Poproście znajomego, żeby podał Wam rękę i z całej siły ściśnijcie go najpierw na rozluźnionym brzuchu.
Teraz napnijcie brzuch, wciągnijcie go do środka, mocno zaktywujcie mięśnie głębokie i z całej siły ściśnijcie. Różnica jest bardzo łatwo wyczuwalna. Myślę więc, że załatwia nam to kolejnego checkboxa. Jak na razie idzie dobrze. Pozostaje mi tylko przekonać Cię do tego, że jesteś w stanie włączyć swój mięsień poprzeczny brzucha w prosty sposób i w dowolnych warunkach. Nie będzie to łatwe, ale spróbuję swoich sił. Hipnoza. Dobra, bez żartów. To naprawdę jest proste. Na początku może nie być takie łatwe, ale jest proste. Żeby wykonać to ćwiczenie, oprzyj się o biurko, stolik lub nawet o ścianę. W tym ustawieniu robisz wdech najniżej jak potrafisz, tak żeby brzuch całkowicie się rozluźnił. I na wydechu będziemy go wciągać, zaciskając zęby jednocześnie z takim syczeniem. Pępek powinien wejść jak najbliżej do kręgosłupa. Najmocniej robisz to jak potrafisz. Po wykonaniu kilku takich powtórzeń z rozluźnianiem brzucha, starasz się utrzymać wciągnięty brzuch przez cały czas trwania ruchu, czyli zarówno na wdechu, jak i na wydechu. Wygląda to w ten sposób, że możesz najpierw wciągnąć, bierzesz wdech, na wydechu mocniej dopinasz, na wdechu nie pozwalasz mu się rozluźnić. Jeśli udało Ci się to wykonać, to gratulacje. Właśnie poczułeś pracę mięśnia poprzecznego brzucha. A jeśli to ćwiczenie było dla Ciebie zbyt proste, to możesz wykonywać analogiczną pracę brzucha w innych pozycjach i dodać ruchy kończyn, żeby jeszcze je utrudnić. Na przykład tak lub tak. To jest właśnie podstawa stabilizacji centralnej i pracy core, którą moim zdaniem każdy powinien opanować. Oczywiście nie każdy oddech powinien wyglądać w ten sposób. Na co dzień powinniśmy oddychać lekko i swobodnie, ale już kilka takich przerysowanych oddechów znacznie może zmienić Twój sposób oddychania na co dzień. Bardzo możliwe, że po wykonaniu tego ćwiczenia czujesz w ciele więcej luzu, na przykład w barkach, które do tej pory cały czas pracowały przy każdym oddechu. Albo może zmniejszył się Twój ból kręgosłupa lub po prostu czujesz się stabilniej. Podziel się swoimi wrażeniami w komentarzu. Tym sposobem odhaczamy ostatniego checkboxa, co znaczy, że właśnie poznałeś najbardziej uniwersalne ćwiczenie świata. Przynajmniej w mojej opinii. Jeśli więc masz ekstremalnie mało czasu lub ekstremalnie mało chęci i naprawdę musisz wybierać, to wybierz właśnie to jedno ćwiczenie. Naprawisz dzięki temu swój wzorzec oddychania i zaobserwujesz w swoim życiu dużą zmianę, która mam nadzieję zachęci Cię do dalszych kroków. Dzięki za uwagę i daj znać w komentarzu, jakie ty ćwiczenie uważasz za najważniejsze.
Bywaj zdrów i do zobaczenia w kolejnych materiałach.